Dzień dobry wszyscy, witajcie. Kolejny odcinek na kanale Skoda Gadać, trochę szybciej niż poprzedni. Ale dzisiaj co robimy?
No ogólnie trochę demontujemy części i wywalamy cały układ chłodniczy, tak.
Tak, najpierw demontujemy cały przód Lublina, który stoi za nami. Proszę bardzo, już powoli się zaczynaliśmy, jedna śrubka jest odkręcona. Ja trzymam, nie wiem po co 16 i 17, ale po prostu trzymam, żeby mieć coś w ręce. Antek ma śrubokręt, więc jest profesjonalnie.
Śrubokręt.
Zrzucamy cały pas przedni. Mamy nowe lampy, to wam potem pokażemy. I dobieramy się do układu chłodzenia. No, także oglądajcie, subskrybujcie, like pod filmem i lecimy.
Bo tam pod spodem jest subskrypcja, pamiętajcie, nie? Tam pod spodem tam jest. Pamiętajcie o tym.
Nie wiem, czego widzieliście, ale pamiętajcie o tym. Lecimy dalej. Antek, kręcisz śrubki.
No.
Dobra, to śrubki na razie odkładaj tutaj na dół.
Dobra.
Razem z tymi, żeby nam się to nie pogubiło. Zaraz sobie weźmiemy jakiś pojemnik. No i co, będziemy po kolei lecieć. Poodkręcamy tutaj grill, lampy, potem cały pas, zderzak, jeżeli będzie potrzeba, kierunkowskazy i dobierzemy się tutaj do chłodnicy. Chłodnicę się też zrzucamy. Zrzucamy cały, tu tam się kola przewróciła, ale nieważne. Zrzucamy cały układ chłodzenia, o ile się uda, a przynajmniej sobie zbiorniczek zdjąć, żeby wiedzieć, jaki kupić, żeby mieć taki na wzór. I chłodnicę chciałbym zrzucić, a resztę zobaczymy, jak wygląda. I może jakiś płukanko chłodnicy, zobaczymy, co tam jest w środku, jak pod ciśnieniem ją wydmuchamy. No, także demontujemy i zaraz do was wracamy. Doszliśmy do momentu, gdzie mamy zdjęty akumulator. Próbuję odkręcić śruby od starych lamp. I jest jedna, która no już się kręci tutaj w kółko, bo z tyłu jest nakrętka. Jak ja próbuję od przodu kręcić śrubokrętem, płaskim oczywiście, bo tak widać, że to jeszcze fabryczne śruby zostały, to się kręci w kółko. Ja tam albo muszę palec podłożyć, który niestety, ale nie jest w stanie zatrzymać nakrętki, albo muszę ósemeczką tam podejść. To też nie jest proste, bo jest rura od filtra powietrza. Tam jest taka rura w środku, tutaj ta. I ta śrubka jest centralnie przy tej rurze. Przez co jest za długi ten dystans, to jest spoko, to już nie. Nie jestem w stanie tutaj tak ładnie podejść, a z tego co wiem, to nie mam płaskiej ósemki. Tak, nie kojarzę, że miał płaską ósemkę. Mówię, to jest ta śrubka tutaj. Teraz ona bardzo mi tutaj komplikuje sprawę. I będę musiał najprawdopodobniej odkręcić jeszcze ten wąż od filtra. I odkręcamy, luzujemy. Widzę, że nie było to jakoś mocno nawet spięte. Poszło od razu.
I teraz tak, teraz do góry, nie. Oj, żeby się w łeb nie walnąć. No, starych lamp mi nie szkoda, mocowań również, bo i tak są nowe. I teraz tak, miniemy się z... Zobaczymy przy okazji potem, jak filtr powietrza wygląda. Bo był dosztukowany. O, widzę, że jest wąż od zasysania powietrza jest do wymiany, bo jest pęknięty. Ale to jest taka krótka rurka, więc to się... Dobra. Wąż ominął śrubkę. Teraz wracamy na ósemkę. Dokupiłem sobie do skrzynki moje wszystkie brakujące co mi brakowało w skrzynce? Nasadki. O, i teraz idzie. Stare śruby. Bardzo stare śruby. No to nie wiem, czy się nie... No, ciężko idzie.
Aż pył leci z niej.
No, ta jest wyjątkowa. O! Żeby aż taki opór stawiała. No, ta będzie do wymiany na pewno. Ostatnia z zestawu całego. Niestety. Dobra, zdejmiemy lampy, to do Was wracamy. Moje ręce mówią wszystko, że tak wyglądał, nie wiem, pył, brud po naszym płynie chłodzącym na wężach. Że zrzucamy i teraz mam nadzieję, że chłodnica będzie sama sobie. O Jezu, już widzę, jak to jest w środku zażygane. Potem wam pokażemy,
Tak.
jak wyglądało. Węże wyglądają od środka, bo coś czuję, że tu jest mocny żyg.
A teraz ten, kto ogląda, to niech trochę przerwie, albo sobie przewinie. Tak wygląda nasz płyn. No, trochę nieciekawie.
Stąd też będzie sobie leciało zaraz. No, widać, że była kaszka. Możesz do węża tutaj pokazać.
<laughs>
Glut niesamowity.
O Boże.
Pewnie przez nią tak wyszło. I przez to, że uszczelka jest walnięta.
Ale przez...
Taka jest kolej rzeczy.
Jak oceniasz sytuację?
Oceniam sytuację bardzo dobrze, bo bardzo dobrze mi się pracuje. Zlewamy. Zaraz odepnę resztę węży. Jeszcze ten jej mały został. I chyba z chłodzenia to chyba wszystko.
No tak.
I mi się wydaje, że to wszystko będzie. I chłodnica zaraz nam wyjedzie. Zrobi papa. Także
Zrobimy z chłodnicą tak i tak.
Bardzo dobra robota.
Tak.
3+. Okay.
Aktualizacja.
Aktualnie chłodnica jest zdemontowana, wyleciało z niej strasznie dużo syfu i jeszcze z niej pewnie wyleci. Tylko teraz jeszcze muszę tutaj śrubkę wsadzić. Trochę tego nie przemyślałem, bo dałem na odwrót śrubki. Nakrętkę dałem od zewnętrznej strony, a musi pójść od wewnętrznej. Nie, inaczej. Co ja chciałem powiedzieć? Coś jak zwykle chciałem powiedzieć i się rozkojarzyłem. Nakrętkę daję od zewnętrznej, ale muszę dać tutaj na dole tą małą, bo tam jest rama. Po prostu inaczej to nie da rady. Nie przejdzie. Ale najpierw sobie złapię tą większą od góry. Niepotrzebnie w ogóle to mocowanie ruszałem, ale sądziłem, że to jest, myślałem, że to jest jakoś bardziej z chłodnicą związane. A okazało się, że nie. Więc sobie teraz to przykręcę. Ale wiskoza jest ładna. Tak jakby była wymieniana. Coś za ładne względem reszty samochodu. No, ładnie na alternator nam żygało. Bo widzę, że jest taki o. Nowy alternator już taki przerdzewiały jakiś. Pasek się ścina. Taki też nie za ładny, ale a, paska nie wymieniałem na nowy. To może był już po staremu taki był. No dobra, jeszcze jedna nakrętka tutaj, żeby się nie pogubiło. Pamiętajcie, wszystko co robicie w samochodzie, bo jak ja byłem głupi i odkładałem śrubki sobie na bok. Nie, jeżeli kończycie robotę przy jakimś elemencie i macie możliwość wkręcenia śrubek w ich stare miejsca, to to zróbcie. Bo niekoniecznie z nową częścią dostaniecie potem śrubki. Opa. No. Dobra, tutaj trzyma. Tutaj sobie wsadzimy tak. Dokręcimy, żeby po prostu się nie majtało. Dobra. Ok, to widzimy się przy następnym jakimś tam etapie tych prac. Dobra, to jest filmik taki dla potomnych i dla mnie, jak będę to składał później. Tu mamy taki trójnik, ale mi się wydaje, że to do kabiny szło do nagrzewnicy dodatkowej, więc zobaczymy, może tego nie będzie. Tutaj idzie ten gruby sobie, o tutaj wchodzi, idzie sobie tu, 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 i on sobie wchodzi do chłodnicy. Następnie idzie tutaj górą. Górą idzie wężyk i on sobie wchodzi tam do dolnego wejścia do zbiorniczka. A od zbiorniczka idą dwa mniejsze, o te dwa mniejsze idą i ten bliższy w stronę przodu samochodu wchodzi sobie tutaj, czyli od Od nagrzewnicy, taką górą, a ten dolny zasuwa tutaj do góry chłodnicy. Dobra. I z grubsza to z węży to jest tyle. No jeszcze nagrzewnicę wypadałoby wywalić. Ale dobra. Zobaczymy. Na razie zatrzymujemy się na tym etapie. Także demontuję dalej. I zobaczymy, co w trawie piszczy. Dobra, moi drodzy. Obraz nędzy i rozpaczy wygląda tak. Nie ma zbiorniczka. Nie ma akumulatora, nie ma chłodnicy. Nie ma połowy węży od chłodzenia. Zostało tylko od termostatu tak naprawdę. Plus tutaj łączenie z resztą silnika. Zdemontowany mam wąż od ogrzewania tam części pasażerskiej, ale nie od tej przedniej, od zwykłej nagrzewnicy, tylko od tej dodatkowej, którą kiedyś tam miałem. No i co? Na razie ten obraz zostawiamy w ten sposób. Ja zabieram części do domu. Dodatkowo jeszcze zamontowałem zbiorniczek od spryskiwaczy, bo on też już dawał oznaki przeciekania i będziemy go reanimować. Zbiorniczek od chłodzenia tak samo, coś jest z nim nie tak, bo też już tam przeciekał. Co będziemy tutaj robić? Będziemy tutaj wymieniać oczywiście chłodnicę, resztę węży, będziemy tutaj jeszcze płukać potem cały układ, no bez chłodnicy jeszcze, żeby to wypłukać z silnika jak najwięcej, tego syfu. Będziemy tutaj czyścić i my uporządkujemy te kable, bo to było tak przed złombolem zrobione na szybko, a teraz przed rajdem koguta może jak nam się uda, to to uporządkuję od razu. No i co? Będziemy tutaj grzebać. No i oczywiście temat, który jest najbardziej ostatnio u nas w domu poruszany, jeżeli chodzi o Lublina, to jest uszczelka pod głowicą, bo jak widzieliście na poprzednim filmie, niestety ją wydmuchało. Dlatego będziemy musieli ją wymienić. A żeby ją wymienić, będziemy musieli zrzucić stąd głowicę, oddać ją do planowania i ją założyć z powrotem z nowymi uszczelkami, wymienić przy okazji termostat i takie inne rzeczy. Także tak. No póki co to tyle. Ja zamykam, powiedzmy, maskę na tyle, na ile mogę, bo zamek jest oczywiście w pasie przednim, więc ona cały czas cytrasa, można ją otwierać. Moi drodzy, to jest koniec tego odcinka. Krótki, jak zwykle mało pewnie materiału zawarłem, ale starałem się jak najwięcej. Jest młody, który nagrywa, jak ten.
Tak, to ja.
O, to chodźcie, wam tylko jeszcze pokażę, dwie rzeczy wam pokażę. Jak wyglądały stare węże, przez które najprawdopodobniej nam to wszystko ten płyn cały nam źle chodził, bo to w kabinę wchodziło i tam w ogóle różne dziwne akcje. I przy okazji jeszcze zobaczycie różnicę między starymi lampami, a nowymi lampami oryginalnymi, które udało mi się kupić. Także idziemy. Moi drodzy, to jest główna Magistrala płynu chłodzącego z Lublina, plus jakieś inne śmietniki, które leżą tutaj, ale już wam tłumaczę co i jak i dlaczego. Żeby sobie to zwizualizować, będzie prościej wziąć zbiorniczek. Zbiorniczek ma wyjście i powroty. Czemu są dwa powroty? Nie wiem. Ale są dwa, bo tam z nagrzewnicy i chyba z czegoś jeszcze. No. I z silnika, tak mi się wydaje. Sobie wchodziło tutaj. Szło sobie dołem. Aż do tego całego rozdzielenia. Tutaj wchodziło w chłodnicę od dołu. Tu wchodziło w blok silnika. A to długie, które jest tam na samym końcu ucięte w piękny sposób. Szło sobie do dodatkowej nagrzewnicy. Teraz wyobraźcie sobie, że Lublin, nie mając dodatkowej nagrzewnicy, musiał cały płyn chłodzący tędy puścić, plus jeszcze około 2 metry przepraszam, przewodu chłodzącego, gdzieś tam pozawijanego. I to wszystko po takiej dwumetrowej drodze łączyło się w taką dziwną patologię, która była pozaślepiana. Tutaj odciąłem, to jest końcówka tego wężyka odcięta tutaj, bo nie dało się tego wyciągnąć, bo tak wszystko skorodowane, że nie dało się tego ruszyć. I sobie to wszystko tak wchodziło w kabinę. My zrobiliśmy ze Staszkiem taki łącznik na szybko, żeby po prostu płyn chłodzący nam nie uciekał. I to wszystko potem sobie szło gdzieś tam jeszcze na tył samochodu i wracało z powrotem do silnika i dopiero wracało do zbiorniczka i przechodziło przez chłodnicę jeszcze raz. Także dlaczego ktoś kiedyś tak zrobił, zamiast po prostu wywalić te wszystkie węże i zrobić po prostu jednego węża krótkiego? Nie wiem. Ale Polacy mnie zaskakują. Naprawdę. Nasz naród jest mocny, jeżeli chodzi o prowizorki. Podtrzymają się najdłużej. Tylko potem powodują problemy. No. Także moi drodzy, idziemy teraz zobaczyć różnicę między starą lampą a nową lampą i dlaczego je wymieniliśmy. Także zapraszam. No to moi drodzy, tak wygląda nowa oryginalna lampa produkcji Zelmot, made in Poland. To tu może ładnie będzie wyostrzone.
O tutaj. Ale pewnie tak to średnio widać.
Ale mam na zdjęciu, więc wam wstawię. A to jest 24-letnia lampa, też Zelmot.
I też Zelmot. Made in Poland.
Różnicę widać gołym okiem.
Tak.
Prawda? Także widzicie.
Zobaczcie, nawet tutaj jest jakiś chromik. A tutaj przerdzewiałe.
Nawet jest chromik, to już chromik dawno się odchromił. Co jest fajne, w środku są żarówki, miało ich nie być. Także
Pokażę jeszcze od tyłu.
będziemy zakładać sobie.
O, tutaj jakieś takie te, tutaj takie świeżutkie.
Tak, będziemy sobie zakładać, tylko musimy jeszcze silniczki do Domontować do regulacji.
Tak.
I taki zestaw lamp kosztuje 380 zł. Oryginały. Aha, zamienniki, żeby nie skłamać, kosztowały 330, 350, jakoś tak. Także chyba wiadomo, że wybiera się oryginał w takiej sytuacji. No. Także, moi drodzy, to by było wszystko. Będziemy robić, naprawimy, zrobimy. Jakiś rajd objedzie, a jak nie, to objedzie za rok. Także wyczekujcie kolejnych materiałów i do zobaczenia i cześć! Macham nową lampą. Pa, pa!